Witamy wszystkich.
Siemandero, z tej strony Maciek i Tata. Dzisiaj retro test kolejnym.
Retro porównanie, nie retro test.
No,
Porównanie retro. Petard. Zrobimy sobie.
dwa w jednym, nie?
No tak jest.
Trzymaj te luźne sztuki, żeby już tam oszczędzić paczuszki. Mamy klasyczki, jak to można nazwać. T P jeden od Tomaszka, czyli tak zwane bum bumy na N W P. Był wysyp tego. No do dzisiaj też jest, nie? Ale już w mniejszej ilości. dwadzieścia sztuk w opakowaniu, dla przypomnienia, kategoria F trzy, U N zero trzydzieści trzy sześć. Instrukcja obsługi w języku polskim, importer to jest firma Tomaszek N W P, czyli nie wymaga pozwolenia. No i tak to wygląda. Czarne opakowanie, podróbka tak zwanych dumbumów, można tak rzec. Były bumbumy A na certyfikacie, no w sumie też była wersja Bum Bum A na N W P. Były z czerwoną bibułką i jeszcze, i jeszcze inne, nie? Czyli mamy taką paczuchę do przetestowania, zaraz je pokażę z bliska. No i sam smaczek, kolor saluty B P zero zero trzy osiem P L. E, one, czy one były od Feniksa? Nie wiem. Nie chcę bomby strzelić, ale chyba nie. E, co one tutaj mają? Certyfikat jak najbardziej N W P. P N C sześć osiem sześć zero sześć jeden dwa. No i tyle praktycznie, nie? Instrukcja obsługi w języku polskim jest i praktycznie tyle. Występowała jeszcze wersja czerwona, więc my mamy pomarańczową. Jak to wygląda? W następujący sposób. Kolor salut dwadzieścia sztuk, tak samo jak Bum Bum. I tutaj muszę sobie przytrzymać, bo folia jest dość nieźle uszkodzona, a nie chcę, żeby wszystkie wyleciały. O, dobra. Więc mamy kolor saluty i mamy T P jeden. O, Tomaszek i tył opakowania. Wyprodukowano w Chinach, nie?
Nie w Albanii?
Nie no. Dobra. Od czego by to sobie zacząć? Chyba od Bum Buma, nie?
No nie wiem, synku. Jak uważasz? O.
Aha. I jeszcze mamy właśnie e, Pirotechnika X z nami, zapomniałem wspomnieć o tobie. Tutaj dał Bum Buma bez napisów do porównania, więc dziękujemy.
Po prostu brakło im farby.
E, daj mi właśnie trzy, albo najpierw te dwie. Tu nie ma nic. Czy się coś różniło na, z tyłu opakowania? Też nie wiem, ale też mam jeszcze kilka sztuk e, z opakowaniem. Ale chyba nie. Tylko że tutaj mamy instrukcję obsługi.
A tu zapomnieli.
E, flarę mamy w jednym, jak i drugim przypadku.
Tylko że tutaj jest taka fioletowa, tu jest taka kremowata.
No zobaczymy, synku.
I salut jeszcze?
Proszę cię bardzo.
Okej. Eee, zrobimy tak. Jakość wykonania bardzo dobra. Nic się nie da wgnieść. Korpus w Color Salucie jest dużo grubszy. Bum Bum jest taki, no, nieco cieńszy. Ok, zobaczymy, jak to strzeli. Co będzie mocniejsze, zaraz się przekonamy, więc zapraszamy Was do oglądania. Najpierw sobie polecimy z Bum Bumem z napisami.
Bum bum z napisami, synuś. Stawiamy petardę na płaskim, niepalnym powierzchni, na wyciągniętej ręce i uciekamy. Jeśli produkt nie zadziała, nie, to nie podchodzimy. I zobaczcie, ładny ten. No i, i ładnie szczeliło.
Dość nieźle łupło. Mamy jeszcze Bum Buma bez napisów.
Oj, synuś. Oj, synuś. Uciekaj, synuś. Uciekaj. I też flarka. Powiedziałbym, że jest tako słabiej, nie?
Słabsze.
Na słuch? Że tako, tako słabsze.
Kolor salut.
Może. Ja tu zawsze na słuch. Inaczej jest na odcinku, jak na słuchawkach się słucha, jak oglądasz, ale... I co to, co to, synuś, co to? I... Oj! I... To poczułem. To poczułem, synek. Dobra.
Test na trawie.
Robimy sobie trawkę. O, że trawka jest dość duża, to zrobimy tutaj.
Mm.
Wodę mamy z sobą, chociaż u nas padało, no ale gwarancji nie daje.
Mm. Bum bum.
Jak też pięknie
Coś tam wykosiło.
wykosiło.
Coś nierówno, ale no taka na buta.
Tak jakoś poszło. Dobrze. Teraz mam co? Kolor saluta.
Mm.
No.
<laughs>
No. No, no.
Coś mi się zdaje, że dziurka nieco większa.
Że. No troszeczkę, synku, no widzisz, to jest, tu jest może, o zobacz, o.
To nie to.
Jak nie to, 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 tutaj, obok, no, no tak, no zobacz, no.
Serio?
Nie to, synuś, nie to. Tutaj miałeś, to jest świeże. To jest to, tu masz o. Także Na garnuszek, nie wiem, może ułożenie petardy, zaraz zobaczymy.
Coś mi...
Chwila prawdy będzie na garnuszku, zobaczymy na garnuszek. Tylko musi stanąć z drugiej strony.
Mhm.
Żeby już chwycił z tej strony, ja będę odpalał.
Nie no, chwycę.
Okej.
Stanę sobie tutaj przy drzewku.
Zaczynam od bum buma, synek.
Mm.
Ho, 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 ho. Nie wiem, czy uchwyciłeś to.
Coś na wysokość
Dlatego, dlatego chciałem, żebyś stanął z tej strony, bo tak nie widać.
brzuzek. No dobra, kamień ci. No.
No i tyle nam zrobiło z kamienia, widzisz? No, no to już zostaw, musi zostać. Taki głaz. To zobaczcie, co by się stało z ręką, gdybyście to trzymali w dłoni.
A to tylko jedna.
No. Dobra, synuś. Odsuń się.
No dawaj.
Gotów?
Mocarza, no.
Poszło.
Nie no, mocniej no.
Ponad drzewo.
<laughs>
No ale synuś.
A no widzisz.
A no widzisz. Tata będzie musiał combination robić.
Mm.
Zobaczcie, co się stało. Garnuszek nam szczela.
No to już normalne. <laughs>
Będę musiał kombinować następny jakiś kawałek płytki zbrojonej. Z żelbetu, synek, muszę kupić.
Mm.
Jak będziemy taką pirotechnikę testować, to zwykły beton nie wytrzyma.
Mm.
Także kiedyś to się szczelało. Kiedyś to była pirotechnika. Te czasy już nie wrócą, moi drodzy.
No niestety.
Teraz będziemy mieli petardy zero przecinek pięć grama, zero przecinek trzydzieści pięć gram, półtora najwięcej.
Chyba że coś wykombinujemy, będzie powyżej dwóch gram, to będzie super i będziemy testować.
No ale nie zawsze dwa gramy jest dwa gramy. Sam wiesz, jak żeśmy testowali czterogramowe, a strzelały jak, jak strzelały.
No tak.
Dobrze, moi kochani, to byłoby na tyle. My się z wami żegnamy, bo mamy tu jeszcze dzisiaj mnóstwo kręcenia, mamy gościa, więc będziemy kurczę tu dzisiaj strzelać, a po, po deszczu jest tak, że dlatego wariujemy.
Tak.
Na razie żegnamy się z wami.
Hej.
Elo.